Cześć, jesteśmy ekipą Super Koło. Ja jestem Przemek, obok mnie siedzi Tomek i Daniel. Witamy Was na naszym kanale, w którym będziemy przybliżać tematykę rowerową. Jak wiecie, materiałów rowerowych w sieci jest mnóstwo, ale my chcieliśmy je w jakiś sposób porządkować. Korzystając z naszego doświadczenia, pokażemy Wam, jak dobrze dbać o nasze dwukołowe sprzęty. Zaczniemy od takich najprostszych tematów, a z czasem przejdziemy do prac bardziej zaawansowanych. Prędzej czy później każdy na pewno znajdzie u nas coś dla siebie. Oglądajcie, pytajcie, komentujcie, jesteśmy tu dla Was.
Witam Was na kanale Super Koło. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak poprawnie zdemontować oraz zamontować koło, na przykład do transportu. Na dzisiejszym przykładzie mamy hamulce typu V-brake. Zaczynamy od rozpięcia hamulca. Odpinamy zacisk, delikatnie rozkręcamy, ponieważ w przednich goleniach amortyzatora jest delikatny frez wykonany po to, żeby niekontrolowanie nawet przy za słabym zakręceniu koła, żeby nam się po prostu nie, nie rozpięło. Wypinamy sobie przednie koło. W przypadku tylniego koła warto zwrócić uwagę na położenie przerzutek, żeby po prostu jak najmniejszy opór nam łańcuch generował przy zdejmowaniu tego koła. Zaczynamy sobie od zrzucenia, że tak powiem, przełożeń na najmniejsze. I w wypadku tylniego koła i tak samo, przepraszam, w wypadku tylnej kasety oraz w wypadku przedniego mechanizmu korbowego. Hamujemy sobie koło, rozpinamy hamulec z tyłu, podobnie jak w przednim. Tutaj mamy sprawę ułatwioną, ponieważ nie ma tego frezu, którego w przednim kole, który jest w przednim goleniu amortyzatora zrobiony, także wystarczy rozpiąć zacisk, odchylić delikatnie wózek przerzutki, wyjąć, odhaczyć łańcuch i w zasadzie to by było na tyle. Montujemy, wykonując wszystko, że tak powiem, w odwrotnej kolejności, to znaczy zakładamy sobie łańcuch na kasetę, odchylamy wózek tylnej przerzutki, ustawiamy go na odpowiedniej koronce, co nie zawsze musi być takie proste. Wpinamy sobie koło w miarę możliwie prosto, dokręcamy delikatnie, zapinamy sobie hamulec i analogicznie robimy koło przód.
Z tym, że tutaj trzeba delikatnie mocniej dokręcić. Możemy sobie zostawić delikatny zapas, żeby było łatwiej nam ten zacisk rozpiąć. Zapinamy hamulec. Demontujemy rower ze stojaka i powtarzamy tą czynność na podłodze, odpinając hamulec, żeby koło nam się dobrze osadziło, żeby było prosto, żeby nie było przypadku, że na przykład koło nam się delikatnie odchyli w którąś stronę. Delikatnie dociskamy za mostek i zamykamy szybko zamykacz, ale w tym wypadku, jak teraz pokazałem, jest delikatnie za lekko, wystarczy dokręcić delikatnie ten zacisk, żeby zamykacz zamknął się nam z delikatnym oporem. Analogicznie czynność powtarzamy w tylnym kole, żeby po prostu nam się prosto koło wpięło. I na tym kończymy czynność. W tym odcinku to wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pozdrawiam.